Jestem niezwykle dumny, że tutaj w moim rodzinnym Wrocławiu mamy do czynienia z rozwojem, z połączeniem nauki, połączeniem gospodarki w takim już najbardziej nowoczesnym wydaniu. W ogóle należy podkreślić, że to, co Politechnika Wrocławska stworzyła, to miejsce o niezwykłym natężeniu nowoczesnych technologii, ale też przyszłościowej nauki i też największej liczby studentów. 5000 studentów, 400 pracowników naukowych i 12 kierunków tylko w tym miejscu, gdzie skoncentrowana jest uwaga i wysiłki w kierunku informatyki, telekomunikacji, zresztą zintegrowany wydział właśnie łączący w sobie te wszystkie elementy. Miejsca, które tutaj mogłem odwiedzić, już same przypominają najnowsze technologie, te, z którymi zresztą wszyscy my, też zwykli zjadacze chleba, na co dzień się stykamy. Tutaj pan rektor opowiadał mi o 5G, o najnowszych technologiach, które już są badane w połączeniu z potrzebami bardzo wielu firm, między innymi Nokii, która jest we Wrocławiu obecna. I bardzo się cieszę, że ta uczelnia badawcza, że ta uczelnia techniczna ma ogromną szansę. Z jednej strony połączyć się z innymi uczelniami, bo wiem, że są takie plany, a dzięki temu wejść w ogromny program inwestycyjny, rozwojowy, taki, który stworzy też jednocześnie nowe, lepsze perspektywy dla studentów, ale taki też, który stworzy pola wzajemnych synergii pomiędzy zastosowaniem nauk rolniczych a naukami technicznymi, informatyką, telekomunikacją. Tutaj w oczywisty sposób nawet dla mnie występują różnego rodzaju synergie, czy na przykład wiem, że toczą się także rozmowy z uczelnią medyczną. I to też bardzo ciekawy kierunek potencjalnej integracji, jeśli mogę tak powiedzieć, któremu na pewno jako państwo będziemy sprzyjać. Będziemy sprzyjać, bo dziś nawet ja mogę tutaj powiedzieć bez nawet takiej cząstki malutkiej wiedzy, którą panowie profesorowie posiadają, że wiem mimo wszystko, że najciekawsze, bardzo istotne, bardzo drogie, najbardziej zaawansowane technologie rodzą się często na styku różnych dziedzin, właśnie medycyny, informatyki, telekomunikacji, matematyki, dla rolnictwa. Bardzo, bardzo wiele najnowszych metod, sposobów, procesów, projektów. To na pewno jest przyszłość nauki, to na pewno jest przyszłość także gospodarki. Bo jak mówię o gospodarce, to jednocześnie też z ogromną satysfakcją pragnę podkreślić, że tutaj Politechnika Wrocławska ma tak wiele osiągnięć we współpracy z no co tu dużo opowiadać, gigantami, największymi firmami na świecie, jak Google, właśnie jak Nokia, ale także największymi w Polsce, jak KGHM, dzięki którym ta wiedza teoretyczna przekształca się bardzo szybko w wiedzę praktyczną. A wiemy doskonale, że komercjalizacja wynalazków, innowacyjności jest swego rodzaju piętą achillesową dla polskiej gospodarki i polskiej nauki zresztą również. One ze sobą powinny być immanentnie splecone. Gratuluję panu rektorowi, poprzednikom pana rektora, których wielu i znam, i podziwiam, i naprawdę dziękuję za ich dotychczasową działalność, bo wyraźnie dostrzegam rozwój świata akademickiego, ale w szczególności tych technicznych uczelni na Dolnym Śląsku i to się samo nie dzieje. Dzieje się to dzięki wam, drodzy studenci, drodzy pracownicy naukowi. Jestem przekonany, że przed przyszłością polskiej nauki jest lepsza, a może nawet znakomita perspektywa i na pewno jako państwo polskie, budżet państwa polskiego do tego się dołożymy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie premierze. O zabranie głosu proszę pana rektora.
Jestem bardzo wdzięczny, bardzo dziękuję, że pan premier dostrzegł to, co tu się wydarza w tych dniach, czyli Politechnika wypełniająca swoją misję, nowoczesna Politechnika tworzenia wiedzy dla gospodarki, tworzenia rzeczy użytecznych o dużym rozmachu. Tworzymy Wydział Informatyki i Telekomunikacji, który z jednej strony będzie największym w Polsce takim skupiskiem intelektualnym z tego obszaru, czyli takiej informatyki technicznej, a z drugiej strony, że Politechnika w ten sposób jakby reorganizuje się tak, żeby jak najlepiej pełnić tę swoją misję w następnych latach, w następnych dekadach, patrząc trochę daleko dość w przyszłość, tak? Dlatego, że powinności przed Politechniką są takie, żeby dźwigać kraj, żeby ta współpraca pomiędzy naszymi naukowcami, często zaczynającymi od matematyki czy innych podstawowych rzeczy, tak jak pan premier powiedział, kończyła się faktycznymi wdrożeniami nawet, a nie tylko patentami. Wszystkiego dobrego ja też życzę nowemu wydziałowi i dziękuję panu premierowi, że dostrzegł to święto nasze dzisiaj.